Dzień dobry Pani Beato.
Dzień dobry.
W ogóle pozdrawiamy wszystkich z jarmarku Bożego Narodzeniowego w Białymstoku.
O, o, tak, tak, tak.
Jak tym...
Wszystkich klientów i wystawców.
A jak na tym naszym jarmarku w Białymstoku?
Świetnie. Wspaniali klienci, cudowni wystawcy, mnóstwo różnych ciekawych towarów.
Pani Beata mi zrobi tak jak co roku czapkę. Taką z pomponem lubię, żeby kolorowa była.
Świetnie, pewnie, że zrobię.
I taki kolor pomarańczowy, bo ja lubię taki kolor. Mam hulajnogę pomarańczową, to i czapkę będę miał. Taka, może być kolorowa, tak ona od...
Dobrze, nie ma sprawy. Z, po, z pomponem musi być, czy nie?
Musi, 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 musi.
Musi, bez czapka, bez pompona to nie czapka, nie?
Ale w ogóle u pani te czapki to piękne, a ja pokażę wszystkim.
A dziękuję, proszę pokazywać, proszę te pokazać, bo tu jest...
O, ta jaka ładna, o, widzicie. Pani powiedziała, że które? O te.
No jest ich tutaj trochę. O, ta jest fajna.
No ale pani Beato, ale to wszystko na szydełku, to to petarda.
No troszkę tak, troszkę tak, troszkę było tej pracy. A tak, tu mam takie ładne świąteczne laleczki.
Na choinkę można nawet.
Mogą być na choinkę, na lusterko w samochodzie, do plecaka, do torebki, do, do, do czego kto uważa. Tu są wiosenne laleczki. Tu Jagiellonia w pełnej krasie. Nawet żaba Jagiellonii.
No a ja poproszę czapkę i to kiedy mogę? Bo pani przed świętami wyrobi, czy już tyle zamówień, że...
Na pewno, na pewno. Dobra, pod koniec tygodnia pewnie gdzieś tam.
O! Ja i pokażę dla wszystkich taką czapkę. To... A ja, pani Beato, będę miał ferie zimowe, podróż za jeden uśmiech na Suwalszczyznę.
Świetnie.
Ja w pani czapce pojadę.
Super.
No, naprawdę.
Szalik też potrzebny?
A nie, nie wiem, bo mam takie kurtki, że aż po szyję się zapina.
Ale ja mam coś fajnego teraz, żeby nie było zimno, mam takie y, golfy. Tak się świetnie rozkłada pod kurtką na ramionach i jest ciepło, nie zsuwa się.
No nie wiem, wie pani, bo się trochę s- mogę tam spocić, zmęczyć, to dużo też waży, nie?
No ja wiem, czy to dużo waży.
Czapka mi tylko chyba. Bo mam, bo aż pod, pod nos mam takie kurtki, bo mam kurtki specjalistyczne, dostałem kiedyś.
Dobra, będzie czapka.
I w góry jak jechałem właśnie w zimę, na główny szlak beskidzki, to mi kurtkę sprezentowali.
A, no to już.
I ta kurtka, tylko oczy widać.
<laughs> Świetnie, dobrze pan jest zabezpieczony.
Nie, no, nie, do zabezpieczonej buty specjalne mam, a jeszcze tam koleżanka ma takie skarpetki, to też do niej zajdę.
No jasne.
Wełniane jakieś tam, z, nie wiadomo skąd, z wielbłąda chyba ona ma nawet. I, i mówi tak, o pani czapkę.
A to będą ciepłe, ciepłe na pewno będą.
Czego życzyć dla pani?
Yy, dużo zadowolonych klientów.
O, i przychodźcie na jarmark nasz, kochani, w Białymstoku. Odwiedzajcie panią Beatę, piękne rękodzieło, szydełkowe wszystko. Nawet takie piękne obrusiki w tym roku.
<laughs> Świąteczne.
Świąteczne, petarda, no jednym słowem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.